Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Ania, a dzisiaj powiemy sobie o majątku Beaty Szydło, bo jak się okazało, została milionerką. Mało tego, każdy senior będzie mógł zostać milionerem, bo szykuje się dla nich 500+, a Gowin znowu mówi, jakie ma plany. Tylko czy je kiedyś zrealizuje? No tego nie wiemy. Doszły jeszcze spekulacje w komentarzach, co by Maciek mi się oświadczył. No to muszę to jednak sprostować, bo nie oświadczył się. Od prawie 10 lat się zbiera i nie zanosi się na to, żeby się kiedyś zebrał. Także nie ma co liczyć na jakieś cuda. No, także subik, łapka i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Jak wiecie, w Polsce najszybciej można się wzbogacić, kiedy to coś się po kimś odziedziczy. To taka najszybsza droga. Wiadomo, że można się wzbogacić też o długi, a można też o miliony. Jednak, jak podaje Radio Z, Beata Szydło w 2019 roku zamieniła polski parlament i stanowisko wicepremiera na mandat europosła PiS w Parlamencie Europejskim w Brukseli. Od tego czasu sytuacja finansowa i majątkowa byłej premier wyraźnie się poprawiła. Była premier w 2019 roku miała na koncie 28 tysięcy złotych i 80 euro oszczędności. Miała też dom, użytki zielone oraz jeden samochód. Rok później Beata Szydło z tytułu wykonywania mandatu europosła zarobiła około 483 tysiące złotych, to tak średnio 40 tysięcy złotych miesięcznie. W 2020 roku kwota oszczędności byłej szefowej rządu wzrosła do 78 tysięcy złotych oraz 119 tysięcy euro. Sumując oszczędności z nieruchomościami oraz samochodami, przybyły jej przez ten czas dwa auta w garażu, Audi Q3 warte 130 tysięcy złotych oraz Audi A6 za 45 tysięcy złotych, które stanowią małżeńską wspólnotę majątkową. Możemy oszacować, że majątek Beaty Szydło opiewa na 1,5 miliona złotych. W piątek na stronie internetowej Sejmu opublikowano oświadczenia majątkowe posłów za 2020 rok. Wynika z nich m.in., że premier Mateusz Morawiecki zgromadził w polskiej walucie prawie 5 milionów złotych oszczędności. Jest właścicielem domu o powierzchni około 150 metrów kwadratowych o wartości prawie 2 milionów złotych, a także mieszkania o powierzchni 72 metrów kwadratowych o wartości ponad miliona złotych. Ponadto Morawiecki jest właścicielem domu o powierzchni 100 metrów kwadratowych o wartości 3,5 milionów złotych, a także połowy segmentu szeregowego, którego przybliżona wartość to około 600 tysięcy złotych. Premier ma też sobie działkę rolną o powierzchni 2 hektarów o wartości 200 tysięcy złotych. Jeśli chodzi o mienie ruchome, Morawiecki wpisał do oświadczenia meble i zabudowę o wartości około 330 tysięcy złotych, sprzęt techniczny około 30 tysięcy złotych. Premier ma również uprawnienie do akcji Santandera o wartości do 350 tysięcy złotych i pożyczył swojej siostrze około 300 tysięcy złotych. Z oświadczenia prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego wynika, że w minionym roku otrzymał tytułem uposażenia poselskiego 70 943 zł, nieco ponad 30 tysięcy złotych tytułem diety poselskiej, a 42 tysiące z pracy w KPRM, czyli jako wicepremier. Kaczyński otrzymał też 85 790 zł emerytury ZUS. Szef PiS ma odłożone około 142 tysiące złotych i jest też współwłaścicielem 1/3 domu o powierzchni 150 m2 o wartości 1,5 miliona złotych. Najgorzej powodzi się, jak widać, prezesowi, który nie robi niczego dla pieniędzy, tylko dla władzy. U tych chociaż widać, że nie mają żadnych większych ideałów. <laughs> Morawiecki najpierw doradza Tuskowi, potem Kaczyńskiemu, nieważne gdzie, byleby zapłacili. Mnie tylko zastanawia, co Beata Szydło robi w parlamencie, skoro nawet jej raport muszą zmienić, bo nie wpisuje się w ichne standardy. Pani Beata Szydło dostaje pieniądze właśnie za głosowania i obecności w Europarlamencie, za to, że mówi głosem Polski, za to, że być może stara się przekonać inne kraje do tego, aby zgadzały się z polskim podejściem do życia. Nie wiem, czy ktoś weryfikuje efektywność jej pracy, czy jednak coś jej pobyt tam wnosi, czy nie wnosi nic. Co prawda nie oglądam tych wypowiedzi, chyba że jakaś ciekawa się trafi i mnie Google zmusza. I nie dlatego, że mnie to nie interesuje, a dlatego, że zapominam, że coś takiego w ogóle jest i myślę, że to muszę zmienić, bo tak naprawdę nie wiem, czy jako Polka jestem godnie reprezentowana za granicą, a ja takie rzeczy rzeczywiście wiedzieć lubię, także jak będziecie mieć jakieś info, podsyłajcie mi na Facebooku czy Instagramie, bo na pewno się zapoznam. 500+ dla seniorów. Jak? Kiedy? Z czym? No poza osobami niepełnosprawnymi o świadczenie uzupełniające mogą starać się także osoby starsze, które są niezdolne do samodzielnej egzystencji lub ukończyły 75 lat i pobierają zasiłek pielęgnacyjny. Świadczenie uzupełniające przysługuje zatem osobom, które ukończyły 18 lat i których niezdolność do samodzielnej egzystencji została stwierdzona orzeczeniem o całkowitej niezdolności do pracy i niezdolności do samodzielnej egzystencji lub orzeczeniem o niezdolności do samodzielnej egzystencji lub orzeczeniem o całkowitej niezdolności do pracy w gospodarstwie rolnym i niezdolności do samodzielnej egzystencji lub orzeczeniem o całkowitej niezdolności do służby i niezdolności do samodzielnej egzystencji. Co ważne, o świadczenie mogą starać się także osoby, które nie posiadają orzeczenia o niezdolności do samodzielnej egzystencji, ale ukończyły 75 lat i pobierają zasiłek pielęgnacyjny. Dodatkowo osoba ubiegająca się o wsparcie musi posiadać miejsce zamieszkania w Polsce, mieć polskie obywatelstwo albo mieć prawo pobytu lub prawo stałego pobytu w Polsce, albo mieć zalegalizowany pobyt w Polsce, jeśli jest obywatelem państwa spoza Unii Europejskiej. Z kolei świadczenie uzupełniające nie przysługuje osobie tymczasowo aresztowanej albo odbywającej karę pozbawienia wolności.
Wyjątek stanowi sytuacja, gdy taka osoba odbywa karę pozbawienia wolności w systemie dozoru elektronicznego. Wtedy świadczenie może jej przysługiwać. W marcu 2021 roku zmienił się próg dochodowy, który stanowi kryterium do przyznania świadczenia. Kwota górnego progu dochodowego wzrosła z 1700 zł do 1772 zł i 8 groszy. Brutto oczywiście. Zaś kwota maksymalnego dochodu uprawniającego do otrzymania pełnej kwoty wsparcia wzrosła analogicznie z 1200 do 1272 zł i 8 groszy. Obecnie o wsparcie mogą wnioskować uprawnione osoby, które nie posiadają prawa do świadczeń pieniężnych finansowanych ze środków publicznych, albo suma tych świadczeń nie przekracza właśnie 1772 zł. Chodzi o świadczenia publiczne, takie jak m.in. emerytury i renty oraz inne świadczenia finansowane ze środków publicznych. Trochę to boli, nie? Że jak czytamy, że emerytury i renty, w sumie emerytury finansowane ze środków publicznych. Całe życie ktoś pracował, odkładał swoje pieniądze na konto w ZUS-ie, a ktoś mu później powie, że on bierze pieniądze publiczne. On bierze swoje pieniądze, które sobie odłożył. Ja to tak widzę. Nie wiem, czy może źle widzę. No ale co istotne, przy ustalaniu kwoty nie jest brana pod uwagę przyznana renta rodzinna oraz zasiłek pielęgnacyjny. Zatem jaką kwotę wsparcia może liczyć emeryt, który wymaga opieki, to zależy, jaki jest jego dochód uzyskiwany ze świadczeń publicznych. Jeżeli przyznana seniorowi kwota finansowych świadczeń publicznych nie przekracza maksymalnego dochodu, czyli tych 1272 zł, wtedy otrzyma on pełną kwotę 500 zł. Natomiast w sytuacji, kiedy dochody przewyższają tę kwotę, stosowana jest zasada złotówka za złotówkę. Co to oznacza w praktyce, jeżeli przykładowo osoba zarabia o 100 zł więcej niż maksymalny dochód, to otrzyma o 100 zł niższy dodatek. Seniorzy, których suma świadczeń przekracza 1772 zł brutto, nie mogą skorzystać z dodatku finansowego. Seniorzy, którzy nie posiadają orzeczenia o niezdolności do samodzielnej egzystencji, a ukończyli 75 lat i pobierają zasiłek pielęgnacyjny, również mają szansę właśnie na otrzymanie tego świadczenia. W takiej sytuacji konieczne jest jednak dołączenie do wniosku dokumentacji medycznej potwierdzającej ten stan zdrowia oraz wszelkich innych dokumentów, które mogą mieć wpływ na pozytywne rozpatrzenie wniosku. Może to być na przykład karta badania profilaktycznego, dokumentacja rehabilitacji leczniczej czy zaświadczenie o stanie zdrowia wydane przez lekarza nie wcześniej niż na miesiąc przed złożeniem tego wniosku. Jeżeli osoba starsza posiada orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności, to również powinna je dodać do wniosku. Po złożeniu wniosku wraz z dokumentacją medyczną senior chcący otrzymać świadczenie zostanie skierowany na badanie do lekarza, takiego orzecznika ZUS. Takie badanie może się odbyć zarówno w placówce ZUS, jak i w domu osoby starszej ubiegającej się o świadczenie, jeśli stan jej zdrowia nie pozwala na przemieszczanie się. No i oczywiście, jak to w Polsce, takie procedury, żeby dostać te 500, 400 czy 300 złotych, że większość osób starszych po prostu nie będzie się chciało o to szarpać. Bo to jest takie trochę szarpanie się. Idziesz na komisję, musisz się wstawiać. Orzecznicy ZUS, którzy wszyscy wiemy, jak wygląda orzecznik ZUS-u, tak? Przyjdzie gość bez ręki, to on twierdzi, że mu pewnie odrośnie. Wiemy, jak to wygląda. No i oni myślą, że człowiek, jak mu tam o stówkę przekroczy czy dwie, no to za 300 złotych będzie szedł i oni doskonale wiedzą, że ludzie tego nie będą robić. Będą to robić faktycznie ci, którzy mają na to czas, zdrowie pozwala im się szarpać z dokumentami, bo wiecie, jak to jest, nie? Stoisz w kolejce z dokumentami, masz niby wszystkie papiery, a nagle pani stwierdza, że brakuje ci jednego. No i co masz zrobić? No i musisz się wrócić gdzieś do jakiegoś urzędu, umówić z jakąś panią, żeby ci dała ten dokument, wracasz, już cię w tej kolejce nie przyjmą, więc idziesz kolejnego dnia i czasami na sprawy urzędowe schodzi nam tydzień. Bo się później okazuje, że to nie, tu jest źle wypełnione, bo tutaj miało być imię, a pan tu wpisał nazwisko, imię i nazwisko, więc to już nie przejdzie absolutnie, bo to jest bardzo poważny błąd. I tak jest ze wszystkim. I myślę, że w obecnej sytuacji ta papierologia będzie wyglądała dokładnie tak samo, jak wszystko inne, co się załatwia u nas w urzędach, a nie ma się o tym pojęcia. A podejrzewam, że osoby starsze niekoniecznie mają pojęcie, bo ja wielu rzeczy, jak mam wypełniać, to mnie trafia szlak. Normalnie trafia mnie szlak. No ale dodam też takie swoje 3 grosze wtrącę, bo jakby samorządy nie rozpierdzielały pieniędzy z PFRON-u, które są przyznawane na osoby niepełnosprawne, takim osobom żyłoby się znacznie lepiej. Takie masowe zatrudnianie osób na rencie tylko dlatego, że dopłacają im pieniędzmi z PFRON-u. Pieniędzmi, które mogą pozwolić na to, aby faktycznie niepełnosprawni mieli w szkołach łazienki, z których mogą skorzystać sami, podjazdy na windy. Na Bądź na Bieżąco pomagaliśmy kiedyś Sandrze z miejscowości Góra, bo przecież tam większość pieniędzy z PFRON-u, która jest przeznaczona na pomoc takim dzieciom czy dorosłym, idzie właśnie na wypłaty dla urzędników, którzy są na rencie. Uregulowałabym wydatki z PFRON-u i bardziej patrzyła na ręce w tym temacie. Osobiście zasiłków seniorom nie żałuję, myślę, że to zdążyli sobie wypracować, a nic bardziej nie łamie mi serca, jak widzę kobietę lat 90, która rozdaje ulotki na Marszałkowskiej. W tym momencie uważam, że powinien wjechać MOPS. Jest też dużo prywatnych inicjatyw, które pomagają seniorom i widać, że seniorzy chętnie z tej pomocy korzystają, co jest zaskakujące. Magda Gessler na przykład jakiś czas temu miała zupę dla seniora za złotówkę. Tak więc tym najbardziej potrzebującym staruszkom mogliby dać darmowe leki, asystenta, który pomoże w gotowaniu, płaceniu rachunków. Choć osobiście uważam, że od tego jest rodzina, to zdaję sobie sprawę, że różnie ludziom się życie toczy. Także no, patrzeć na ręce burmistrzom i innym zarządzającym w miastach, aby jednak pieniądze, które mają być pomocą dla niepełnosprawnych, chorych mieszkańców, faktycznie na to szły, a nie na półdarmową, tanią siłę roboczą w postaci urzędnika na rencie.
Gowin. Ostatnio dość głośno o nim, jednak według mnie stoi on w otwartych drzwiach. I to jest ten moment, że w sumie by wyszedł, ale jeszcze postoi i tak irytuje wszystkich wkoło, bo ani obok niego przejść, ani wyjść, ani wejść, bo on stoi i te drzwi blokuje. W takich sytuacjach powinno się dać kopa i zamknąć drzwi, żeby nie wrócił. Bo co jak co, ale takie niezdecydowanie i brak mimo wszystko własnego zdania zaczyna już irytować. No przynajmniej mnie na pewno. Jednak ja zawsze tak emocjonalnie do wszystkiego podchodzę, że nie mogłabym być politykiem, bo wiecie, jakby to wyglądało, nie? No ale Gowin znowu się uruchomił i jak podaje Onet, jeśli ktoś wypycha dziś Porozumienie z obozu rządowego, tym samym szkodzi Polsce, mówi w wywiadzie dla Super Expressu wicepremier, lider Porozumienia Jarosław Gowin. Zaznacza również, że Porozumienie jest przygotowane także na wariant przyspieszonych wyborów. Gowin został też zapytany w wywiadzie, czy poparcie Porozumienia dla wspólnego kandydata opozycji na Rzecznika Praw Obywatelskich nie wywróci koalicji. Dlaczego miałaby ją wywrócić? Sprawa, która nie jest objęta umową koalicyjną. Niedawno Solidarna Polska głosowała przeciw PiS i Porozumieniu w dużo ważniejszej sprawie Krajowego Planu Odbudowy. I nie zagroziło to koalicji. Okoliczności wystawienia dwojga kandydatów na RPO będą kiedyś przedmiotem badań historyków i zapewniam, że wyjdą na jaw bardzo zaskakujące okoliczności, powiedział Gowin. Przypomniał, że na posiedzeniu zarządu Porozumienia zostały zgłoszone dwie kandydatury, senator Lidii Staroń i profesor Marka Konopczyńskiego. I zdecydowaną większością głosów wygrał ten drugi. Oczekiwaliśmy od PiS otrzymania napisanego ustalenia, że w tym podejściu kandydata Zjednoczonej Prawicy na RPO wskazuje Porozumienie. Okazało się jednak, że nie możemy liczyć na poparcie PiS. W tej sytuacji profesor Konopczyński postąpił honorowo i się wycofał, a my zdecydowaliśmy się udzielić swojego poparcia profesorowi Wiąckowi. To znakomity specjalista w zakresie praw człowieka, znany jest z zachowywania neutralności politycznej, jest też znakomitym ekspertem, z którego kompetencji w przeszłości korzystaliśmy, mówi wicepremier. Dopytywany, czy w Sejmie Porozumienie zagłosuje za kandydaturą profesora Wiącka, Gowin zapewnia, że sam na pewno będzie w tej sprawie konsekwentny. Ale jeszcze 2 tygodnie przed nami. Wiele do tego czasu odbędzie się rozmów i nie wykluczam bardzo zaskakujących scenariuszy. Dodam natomiast, że wybór RPO powinien być połączony z wyborem nowego prezesa IPN. Tak jak w przypadku RPO, tak w przypadku prezesa IPN kandydat musi bowiem uzyskać poparcie Senatu, dodał. Odnosząc się do sporu wewnątrz obozu rządzącego, Gowin podkreślił, że w tej kadencji stabilną większością może dysponować tylko Zjednoczona Prawica. Do różnicy w głosowaniach dochodzi bardzo sporadycznie. Takie rozdźwięki są naturalne w każdej koalicji, pod każdą szerokością geograficzną. Gdybyśmy się zgadzali we wszystkim, bylibyśmy jedną partią, powiedział. Jeśli ktoś wypycha dziś Porozumienie z obozu rządowego, tym samym działa na rzecz chaosu.
Nazywając sprawę po imieniu szkodzi Polsce, dodał. Pytany o możliwe wcześniejsze wybory parlamentarne, Gowin przyznał, że w polityce wszystko jest możliwe. Ja mogę tylko zapewnić, że Porozumienie jest przygotowane także na wariant przyspieszonych wyborów. Mimo że nie dostaliśmy nigdy złotówki z budżetu, a rywalizujemy z partiami, które otrzymują dotacje idące w dziesiątki milionów, to w tej walce Dawida z wieloma Goliatami potrafimy być skuteczni. Jestem przekonany, że będziemy istotnym elementem układanki parlamentarnej w następnej kadencji, stwierdził szef Porozumienia. Na pytanie, czy pójdzie za nawoływaniem szefa PSL Władysława Kosiniaka-Kamysza i wystartuje z PSL, gdy walka o interes Polski z PiS nie wyjdzie, Gowin odpowiada, najlepiej dla Polski by było, gdyby rządy Zjednoczonej Prawicy były kontynuowane. Jeśli jednak Prawo i Sprawiedliwość postanowi zakończyć tę koalicję, to oczywiście mam w zanadrzu alternatywne scenariusze. No, krowa co dużo muczy, mało mleka daje. I tak troszkę jest w przypadku pana Gowina. Ciągle słychać takie pretensje, ciągle słychać jakiś żal, groźby, że odejdzie, ale nic nie robi. Szczerze dałby już sobie spokój i faktycznie albo wykorzystał swój czas dla dobra Polaków, bo ma możliwości, ale Polaków ma kurde w nosie. Nie robi nic, tylko tak siedzi i zrzędzi. Zaczyna mnie to już denerwować, bo nie wiem, czy pan Gowin ma ochotę popracować troszkę, czy tak jest, bo jest. Bo tak naprawdę, jakbyście mieli za coś podziękować panu Gowinowi, to za co? Dajcie znać w komentarzu, za co możemy jako Polacy podziękować panu Gowinowi. Żegnam Was, robaczki, do zobaczenia jutro o 19:00. Jak zwykle mam nadzieję, że będziecie. W tym tygodniu wpadnie kilka Maćków na kanał, <laughs> także jeśli lubicie nasze wojny domowe, to zapraszam. Tajemne słowo na dziś to hajsiwo. Każde hajsiwo otrzymuje serducho, także buziam. Pa!
Like la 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 la. I love you like la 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 la.